Ostatnio skończyłam krem kakao z D S-u i pomyślałam, co by teraz nowego wypróbować. W zapasach miałam krem Orientana Reishi, krem na dzień, ale tutaj nie ma w sumie w składzie nic takiego, co by skreślało ten kosmetyk do stosowania na noc, więc pomyślałam, żeby stosować go jako taki produkt uniwersalny, bo akurat jeżeli chodzi o Orientanę, tą serię Reishi, jest tutaj krem i na dzień, i na noc, tylko ten na noc ma glukonolakton, więc ja nie chcę go używać. W kremie na dzień nie ma właśnie takiego kwasu, który mógłby działać złuszczająco, więc postanowiłam wypróbować ten krem na dzień. I ogólnie kremik bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, bo ta jego formuła jest bardzo obiecująca. Z jednej strony mocno nawilżająca, taka odżywcza, ale z drugiej strony bardzo lekka, dobrze wchłanialna, więc to się zapowiadało super. Zapaszek pierwsza klasa, bardzo taki przemawiający do mnie zapach troszkę białej kosmetyki, ale też z taką nutą czegoś a la oliwka bambino, czegoś takiego bardzo przyjemnego, ciepłego, otulającego. Nie jest nachalny, to też mi się bardzo podobało. Skład oczywiście wzorowy, innego bym nie używała. I to, co bardzo mnie zachęcało do tego kremu, to jest to, że on ma mieć działanie takie silnie napinające, ujędrniające, a wiecie, że ja na to zwracam uwagę. Tylko że niestety od kiedy zaczęłam używać tego kremu, to ja zauważyłam, że moja cera mocno się czerwieni. I to nie tylko jest to, że ona się mocno czerwieni, ale czuję też ciepło. I pomyślałam, okej, to jeszcze nie było podrażnienie, tak jak czasami mi się zdarza, że ta skóra aż jest żywo czerwona, ale jednak ten rumień był taki mocny. Czasem mi się tak zdarza, zwłaszcza wtedy, kiedy ko-, testuję kosmetyki, które mają wysokie stężenia substancji aktywnych, więc powiedzmy nie zrażałam się, wręcz przeciwnie, pomyślałam, że to może dobrze rokować na przyszłość, że ten krem może mi dać naprawdę fajne rezultaty i postanowiłam popróbować go troszeczkę lżejszą warstwą. I testowałam go przez ostatni tydzień, zarówno na dzień, jak i na noc. Może właśnie bez serum z witaminą C, żeby tak nie podrażniał, właśnie w jakichś mniejszych ilościach, bo ja teraz używam serum Senel z witaminą C i używam go już od dłuższego czasu. Ten kosmetyk jest fantastyczny, ale witaminka C również jest taką dość silnie pobudzającą, e, skórę substancją, więc jak widziałam cały czas ten rumień i to zaczerwienienie, nawet kiedy stosowałam bardzo niewielką warstwą, pomyślałam, może odstawmy na razie to serum, zobaczmy, co się wtedy będzie działo. No i przez ostatni tydzień Kombinowania, próby stosowania go właśnie w taki sposób mniej, w mniejszej ilości, z in, inną kombinacją jakichś tam kosmetyków, że może to jakaś taka reakcja krzyżowa, że coś nie pasuje tej skórze, ale nie. Po tym tygodniu ja faktycznie widzę, że moja cera właśnie wygląda trochę lepiej, trochę jest bardziej napięta, więc to może być właśnie efekt stosowania tego kosmetyku, że dzięki temu, że coś, co jest w tym kosmetyku, być może właśnie tutaj to reishi, to w taki sposób działa, że bardzo silnie pobudza tą skórę do, do regeneracji, poprawia jej ukrwienie, przez to ona staje się bardziej napięta, więc to ma wszystko sens i to wszystko działa. Tylko obawiam się, że przy mojej cerze naczynkowej to jednak niekoniecznie będzie dla naczynek dobre, a nie chcę, żeby naczynka mi popękały, więc nie jestem w stanie, nie chcę stosować jednak tego kremu na dzień i pomyślałam, że może zużyję go sobie do biustu. Raczej na mój biust wiele nie pomoże, tylko skalpel, no ale w sumie szkoda, bo krem kosztuje około siedemdziesiąt złotych, szkoda by mi było go całkowicie wyrzucać, więc sobie go tak potestuję i zobaczę. No ale w takim razie coś do twarzy testować muszę i postanowiłam wypróbować Moistry i to jest krem do cery naczynkowej i słuchajcie, już od pierwszego użycia, po tym tygodniu testowania Orientany, kiedy ta moja skóra była troszeczkę taka reaktywna i taka, taka pobudzona, nałożenie tego kremu od razu spowodowało takie ujednolicenie skóry. I tak podobało mi się wykończenie, że ono jest, wiecie, tutaj nie ma żadnych drobinek, czegokolwiek takiego, jak tak patrzę na skład, ale jednak ten koloryt skóry został momentalnie tak pięknie ujednolicony i ta skóra miała tak jakby taki własny glow. Nie wiem, co tutaj dokładnie za to będzie odpowiadało. Może niacynamid, a moja cera bardzo lubi niacynamid, nie wiem, ale po prostu efekt już po tym kremie to było takie aha, tego właśnie moja skóra potrzebuje. Więc w tym momencie testuję sobie ten kremik i to, co było dla mnie zaskakujące, w ogóle jego kolor. Patrzcie. Widzicie? On jest taki beżowy. A ja Wam tak trochę podpowiem, że im kosmetyk ma właśnie taką mniej białą barwę, tylko właśnie bardziej jakiś taki ma dziwny <laughs> kolor, nawet beżowy czy żółtawy, to to jest dla nas oznaka tego, że jest tam naprawdę dużo substancji aktywnych, bo czysty, taka baza kremowa, która jest po prostu połączeniem olejów jeszcze nie zimno tłoczonych, tylko na przykład jakichś rafinowanych, silnie oczyszczonych i woda i emulgator, to nam zawsze daje idealnie biały krem. <laughs> Na przykład krem Nivea. Natomiast jeżeli my w kosmetyku mamy jakieś oleje, które są zimno tłoczone, zwróćcie uwagę, że oleje przecież mają jakieś swoje naturalne kolory, tak? Nie ma oleju, który jest bezbarwny, to jest olej, który jest po prostu pozbawiony wszystkiego, co może jakoś odżywiać skórę. Jeżeli mamy olej, nie wiem, słonecznikowy, każdy z nas wie, że on ma żółtawą barwę, oliwa z oliwek nawet jest lekko zielonkawa, a olej na przykład z pestek winogron, on jest typowo zielony. A jeżeli mamy olej rokitnikowy, olej z dzikiej róży, to są oleje, które są pomarańczowe. No to jeżeli w kosmetyku mamy mieć odpowiednią taką ilość, żeby to nam dawało jakiś efekt na skórze, no to wiadomo, że to nam również w jakiś sposób krem zabarwi. Tak samo z ekstraktami roślinnymi. Jeżeli Robimy jakiś napar, jakąś herbatkę sobie ziołową, nie wiem, być może wiele z Was piło skrzypokrzywę swego czasu na porost włosów, była bardzo modna, to ona aż miała taki brunatny kolor, tak? I tak jest właśnie z ekstraktami roślinnymi, jeżeli my je zaparzamy, tam są różnego rodzaju związki, które działają pielęgnująco, ale jednocześnie tam są barwniki. Zawsze jak robimy sobie jakiś ziołowy napar, to to ma jakiś kolor, chociażby lekko żółtawy, słomkowy, ale potrafią być również zielone i właśnie takie brunatne. Więc jeżeli mamy końskie dawki substancji aktywnych, to od razu nam to się przekłada na kolor kosmetyku, że on nie będzie idealnie biały. I to nie jest nic złego, bo to oczywiście kiedy się rozprowadza później na przykład na skórze, to wszystko się wchłania, to ładnie zanika, nic nam skóry nie barwi. Natomiast mamy pewność, że nakładamy na twarz coś, co jest duże prawdopodobieństwo, że po prostu zadziała. Więc widzicie, w żaden sposób nam to nie barwi, nie nadaje kolorytu, ale my mamy pewność, że coś na tę skórę na pewno zadziała. Lawenda przesadzona, widziałyście, że Tosia oczywiście musiała pomagać, a dzisiaj jesteśmy w Krakowie. Przyjechała rodzinka, poprosili, żeby zabrać do Krakowa, więc co też uczyniliśmy i przy okazji idziemy troszeczkę pozwiedzać. Już zdążyłam się zdenerwować rynkiem w Krakowie, to jest dla mnie standard. Ja nie przepadam za tym miastem z uwagi na bardzo dużą ilość turystów, którzy po prostu łażą i nie patrzą, gdzie łażą. No, ale wiadomo, historycznie bardzo ładne miasto, też o którym można wiele opowiadać. To, co jest fenomenem, jest to, że tutaj budowle jeszcze z czasów średniowiecza się zachowały. To były czasy, kiedy Polska wyglądała najlepiej, była znaczącym państwem w Europie, więc to były dla nas świetne czasy i chociażby z tego względu warto jest tę historię poznać.
Jesteśmy w najstarszej części Uniwersytetu Jagiellońskiego. Tutaj autentycznie szkolili się żakowie, studenci do tej pory się uczą. Tutaj jest właśnie biblioteka, bardzo urokliwe miejsce, więc pewnie porobimy jakieś zdjęcia, no ale jest to bardzo przyjemne móc dotknąć tak historii. I mówię Adrianowi, że tutaj tyle kształciło się ważnych Polaków, na przykład, no na przykład Mikołaj Kopernik czy Andrzej Duda. Lato przynajmniej teoretycznie w pełni, ale pamiętajcie, że niezależnie od tego, czy jest słonecznie, czy też nie, filtry warto stosować. Osobiście zachęcam do tego, żeby nosić filtry o jak najwyższym faktorze, najlepiej S P F pięćdziesiąt, z uwagi na to, że wtedy dobrze chronimy swoją skórę nie tylko przed czerniakiem, również przed fotostarzeniem. Jeżeli jeszcze nigdy nie zgłębiałyście się w temat filtrów, a chciałybyście, to serdecznie zachęcam Was do pobrania darmowego e-booka, który skomponowaliśmy wraz z ekipą Nati Nati. Link do tego e-booka będziecie miały w opisie filmu, jest całkowicie bezpłatny, nie jest długi, w ciągu jednego wieczoru go pochłoniecie i dzięki temu będziecie w stanie zrozumieć, o co chodzi z tymi filtrami. To jest taka skondensowana, niewielka dawka wiedzy, gdzie jest wszystko opisane, czym te filtry są, dlaczego warto stosować, jakie są różnice, jeżeli chodzi o filtry. I na samym końcu ja odpowiadam na pięć takich najczęściej zadawanych pytań, dzięki czemu właśnie będzie to dla Was bardzo fajny wstęp do tematu filtrowania. Zachęcam serdecznie nie tylko osoby, które dopiero chcą poznać temat filtrów i go zgłębić, ale tak naprawdę dla każdej filtrowej weteranki również po to, żeby jeszcze więcej dowiedzieć się w temacie działania promieniochronnego.
Dziś odwiedziłam Bytom. Jest to miasto, które jest bardzo stare, które prawa miejskie uzyskało jeszcze wcześniej niż Kraków. Miasto, z którym wiąże się przewspaniała historia. Było to miasto na miarę Wiednia w przedwojennej Polsce i to miasto było zawsze typowo niemieckie. Tutaj Ślązacy zawsze opowiadali się za tym, że chcą należeć do Niemiec, nie do Polski. Niestety po wojnie to miasto coraz bardziej podupadało, zwłaszcza przez Armię Czerwoną było zniszczone. Tutaj był ratusz, który został całkowicie spalony, doszczętnie zniszczony. Również jeżeli chodzi tutaj w Bytomiu, było wiele kopalni. No i niestety były one w sposób wydobywane, z nich był węgiel w taki sposób, że potem nie zasypywano tych szybów, przez co w tym momencie ciężko jest tutaj mieszkać, ludzie się stąd wyprowadzają, nie ma tutaj pracy, bo przemysł ciężki upadł, a dwa przez to, że nie były zasypywane te szyby górnicze, to nigdy nie wiadomo, kiedy domy się zawalą. Więc to jest takie mieszkanie na tykającej bombie. Miasto to, to niestety postępująca degrengolada i większość właśnie osób tutaj w mieście Bytom cierpi z tego powodu, że, że jest tutaj dość duża bieda i patologia. Niestety Bytom jest miastem w Europie, które najszybciej się wyludnia. Miastem w Europie, które najszybciej się wyludnia, więc jest to bardzo, bardzo przykre. No i tutaj właśnie za mną widzicie lwa, który sobie śpi na rynku w Bytomiu. On tutaj przed tym ratuszem, który został zniszczony po wojnie, on był na takiej kolumnie, która sięgała aż pierwszego piętra tego ratusza. I legenda głosi, że kiedy ten lew w końcu się obudzi, to wtedy świetność Bytomia powróci. Więc próbuję go dobudzić, dobudzić, tykam, głaszczę, ruszam, ale no niestety śpi bardzo głębokim snem. Może kiedyś, jak będę miała koci chrupki, to spróbuję jeszcze raz.
Powiem Wam, że jestem geniuszem po prostu, jeżeli chodzi o obsługę samochodu. Moje drogie, wczoraj przyjechałam do galerii w Katowicach i chciałam właśnie ten taki bilecik, co się pobiera na parking, sobie włożyć po prostu tutaj. Nie wiem, jak to się stało, że mi to nie chwyciło i przesunął mi się ten bilet jakimś cudem wpadł tu, w to miejsce. Ja nie mam w ogóle pojęcia, jak mam to wyciągnąć, a wiecie, opłata za zaginiony bilet to jest pięćdziesiąt złotych. No to nie uśmiecha mi się płacić pięćdziesiąt złotych za to, że bilecik w sumie mam, ja go nie zgubiłam. No ale nie mogę go pokazać, prawda? Na szczęście panowie z obsługi parkingu e, <laughs> taką bułę jak ja wypuścili bezpłatnie. Tylko i wyłącznie po tym mi się upiekło, że zobaczcie, tutaj widać, że jest tutaj logo Galeria Katowicka, że to widać. No i panowie powiedzieli, że tak, faktycznie jest to bilecik pobrany właśnie w Galerii Katowice, że tutaj nie ściemniam, więc mnie wypuścili. Natomiast powiem Wam szczerze, miałam nadzieję, że to jakoś może w trakcie dzisiejszego dnia, jak będę jeździć, jakoś to wyfrunie stamtąd, nie wiem, cokolwiek. No bo tu powinnam mieć, taki numer jest tutaj i on może mi się kiedyś do czegoś przydać, nie? Słuchajcie, jeżdżę dzisiaj cały dzień, no a to po prostu ni chuchu, ani w lewo, ani w prawo. Nie wiem po prostu, jak ja to zrobiłam. Ja próbowałam dostać się do tego jakoś od strony wnętrza samochodu, od zewnętrza. Podnoszę klapę od <laughs> silnika. No słuchajcie, to trzeba być geniuszem, żeby tak po prostu bilecik zamontować. Ja teraz nie wiem, co ja mam zrobić, no bo w sumie, tak jak mówię, tutaj jest jakiś numerek, nikt nie wie, do czego mi się to może kiedyś przydać. Znaczy, ktoś pewnie wie, ja na pewno nie wiem, bo ja jestem taka typowa baba, jeżeli chodzi o prowadzenie samochodu. Więc to trzeba jakoś wyciągnąć. Jak? Myślę, że odkurzaczem chyba będę jakoś próbowała, <laughs> ale po prostu powiem szczerze, tu jest tak mało miejsca, że nawet nie wiem, czy dotrę tutaj odkurzaczem. Brawo, to trzeba być po prostu mną.
O Jezu, o Jezu, zawał mam! O Boże! Boże, dobrze, że mam cipkę, nie jajeczka, bo by była jajecznica. Tak, tak, na siłownię chodzi, to ćwiczy.
Fitkociczka, fitatu używa.
Gdzie inne.
Ćwiczy z chodakowską.
Gdzie ta twoja kondycja, szopie? To wcale kurwa nie jest śmieszne.
Miałam multisporta.
Czy to jest klasyka?
Siedem...
Lepiej robić cokolwiek, niż nie robić w życiu.
siedemnaście razy w tygodniu na siłownię chodziłam.
Ujęcia z wczorajszego wyjazdu na rowerach były nagrywane GoPro. E, ogólnie wcześniej używam tej kamerki, którą używam do vlogowania, do nagrywania jazd na rowerze, ale czasami nie dawało rady, jeżeli chodzi o amortyzację. Pojawiały się takie mm, szumy, takie, takie dziwne po prostu momenty, kiedy je, i gdzieś tam jechaliśmy na tych rowerach i dochodziło do tego, że rower zaczynał podskakiwać. Bardzo wtedy obraz się siał, nie wyglądało to fajnie. Więc pomyśleliśmy o zakupie GoPro. Ona miała służyć nie tylko do tego, że będziemy jeździć na rowerach, ale też obejrzeliśmy taki film, w którym ktoś do takiego drona jak my mamy, czyli Mavica Mini, doczepia właśnie GoPro i że to jest takie super. Mm-mm, nie próbujcie tego, totalnie po prostu y, dron zlatuje w dziwne miejsca i jest bardzo problem wtedy z lataniem takim dronem i no wylądował dwa razy nasz dron w trawie, więc postanowiliśmy, odpinamy to, nie będziemy w ten sposób robić, bo to były tylko próby u nas na podwórku, a co dopiero gdybyśmy chcieli lecieć w mieście, gdzie są ludzie lub gdzieś na przykład nad jakąś wodą. Natomiast właśnie wzięliśmy też GoPro na rower i okazało się, że tutaj, jeżeli chodzi o te szumy, takie właśnie najeżdżanie rowerem na miejsca, które są jakoś pofałdowane, Tosia Was pozdrawia, właśnie ostrzy sobie pazurki. Znacznie lepiej nagrywa, kolory wydają się też być całkiem fajne, więc będziemy dalej testować i sprawdzać te funkcje, zobaczymy jak właśnie z tą GoPro. No i odnośnie tego wczorajszego roweru chciałam Wam powiedzieć, że właśnie mam takie przemyślenia, że wiecie, ja jestem osobą, która, no same widzicie, dużo ćwiczy, trzyma się tej diety, wszystko wpisuje w fitatu, żeby nie przesadzać z niczym, ograniczam się, no po prostu staram się jak mogę, żeby raz zachować sylwetkę, ale dwa, no jednak powinnam jako osoba, no powiedzmy wysportowana, bo trenuję systematycznie już od kilku lat, więc może to nie jest nic wyczynowego, ale jednak rekreacyjnie powinnam móc o sobie powiedzieć, że jestem osobą wysportowaną. I na przykład wczoraj poszliśmy na rower I mój Adrian, który prowadzi tryb życia takiego, wiecie, misiaczka, raczej nie prowadzi żadnej aktywności fizycznej, pracuje, ma pracę siedzącą, on nie uprawia żadnych sportów, tak jak na przykład ja ćwiczę czy cokolwiek, nie. I jednak mimo to, a jeszcze przez długi czas palił papierosy, jest ode mnie osobą starszą, więc jednak też już powinien mieć troszkę gorszą kondycję. I po prostu on, idąc na rower, od tak po prostu siadając na rower, jest w stanie y, wszędzie przejechać i nie złapać zadyszki, gdzie ja o mało płuc nie wypluwam. Ja Wam mówiłam w filmie o tym, jak udało mi się schudnąć, że ja właśnie nawet na studiach miałam taki problem, że dużo biegałam i pływałam i trenowałam i w tym samym czasie moja współlokatorka po prostu szła spać. To, to był nasz taki rytuał, że wracałyśmy z uczelni, jadłyśmy obiad, ja potem szłam, robiłam jakieś tam swoje aktywności, ona po prostu szła na poobiednią drzemkę. I efekt był taki, że w końcu na wiosnę ta moja współlokatorka postanowiła, a przejdę się z tobą do tego parku, pobiegamy razem, bo wiesz, też idzie wiosna, wypadałoby się troszeczkę ruszyć. I ja po kilku właśnie takich miesiącach przygotowań nie byłam w stanie dotrzymać jej kroku, a ona naprawdę nic nie biegała wcześniej, ani nic w ten deseń. I to jest właśnie kwestia budowy mojego ciała. To jest kwestia tego, że ja miałam problem z kręgosłupem, przez to mam zmniejszoną objętość klatki piersiowej i zmniejszoną pojemność płuc. I przez to ja nigdy nie osiągnę wymarzonej sylwetki, bo nie jestem w stanie trenować tak intensywnie, jakbym chciała. Po prostu moje płuca na tym nie nadążają, moje mięśnie mogłyby pracować intensywniej, ale po prostu nie jestem w stanie złapać oddechu i wypluwam płuca. Z jednej strony jest to strasznie demotywujące, ale ponieważ już raz właśnie przeszłam takie coś, że, że się strasznie załamałam po tym, jak zobaczyłam tą moją współlokatorkę, jak ona, jako osoba całkowicie zdrowa, e, daje sobie radę, a jak wygląda mój trening, że to jest e, tempo emeryckie. Po tej wczorajszej jeździe rowerem może nie załamałam się, bo już mam tą świadomość, że to jest taki mój urok po prostu. Ale tak, bardzo gdzieś tam um, irytują mnie takie komentarze, kiedy dostaję, a bo ty coś robisz źle, bo ty, nie wiem, diety nie trzymasz, bo ty źle ćwiczysz, bo powinnaś iść na siłownię. Nie, to jest kwestia tego, że przeżyłam w swoim życiu, co przeżyłam, miałam duży problem z kręgosłupem, chociaż już kręgosłup jest prosty, ciągnie się to do tej pory. I mam to na uwadze, że dla zdrowia ćwiczyć warto. Oczywiście staram się zawsze, idąc na trening, właśnie tak na rower, oddychać odpowiednio, skupiać się na tym i wtedy jest mi troszeczkę lepiej, ale to wciąż, to jest wciąż tempo i trening emerycki, nic właśnie takiego bardzo intensywnego. Więc cóż, w marcu będzie korekcja nosa, a potem będzie oszczędzanie na liposukcję i innej metody nie ma. Natomiast na pocieszenie, żeby się ten film nie skończył takim smutnym akcentem, to znowu powiem Wam, jaka miła sytuacja mnie spotkała. Byłam dzisiaj w drogerii w Tychach, drogeria na Kościuszki, zresztą podlinkuję Wam w opisie, bo czemu nie, fajne babeczki, fajnie jest promować. Panie ogólnie mega znają się na naturalnych kosmetykach.
W drogerii mają wszystkie firmy, różne firmy, wszystkich marek, cokolwiek byście nie chciały, ale stawiają bardzo mocno na kosmetyki naturalne i nawet jak wejdziecie do tej drogerii, to od razu pierwsze, co Wam się rzuca w oczy, to właśnie kosmetyki naturalne różnych firm. No i między innymi poza tym, że mają Sylweko, w ogóle mają Zielko, wszystkie te nasze nowości, olejk też mają, więc jak jesteście z tych albo okolic i tego szukacie, no to Amfora na Kościuszki, ale właśnie mają też Orientanę. I ponieważ tam panie mnie oglądają i wiedzą, jak ja się zmagam z tym, <laughs> z tym moim tłuszczykiem i, i z tym celulitem, no to właśnie gdzieś tam rozmawiały z przedstawicielką Orientany i Orientana, słysząc, że, że tam panie mają dojście do, do, do mnie, do osoby, która gdzieś tam prowadzi kanał na YouTube, a strasznie ma toporny celulit, a zarówno ta przedstawicielka, jak i właśnie panie z tego sklepu są bardzo zadowolone z tego olejku antycelulitowego, no to właśnie gdzieś ta e, przedstawicielka podrzuciła dla mnie taki olejek antycelulitowy z Orientany. Skład jest wspaniały. Nie mam się tutaj do czego doczepić, to jest typowy olejek, więc wydaje mi się, że to będzie też fajna opcja pod masaż bańką chińską. Natomiast pani właśnie z drogerii podpowiedziała, że to jest też ogólnie fajne po prostu, nie jako bańka chińska, tylko po prostu jako olejek antycelulitowy i działa bardzo dobrze. Więc jestem zmotywowana, skończę sobie wianka, którego teraz używam i z całą pewnością będę testować i chciałabym Wam dać znać, jak się u mnie właśnie spisał, więc myślę, że może zrobimy jakąś aktualizację pielęgnacji ciała jeszcze w okresie tym letnim, prawda? Żebym Wam coś nowego mogła powiedzieć. Więc bardzo, bardzo było mi miło, że w ogóle Panie o mnie pomyślały. Bardzo serdecznie Panie z Amfory pozdrawiam, także Panią przedstawicielkę z Orientany, gdyby gdzieś tam do mnie trafiła. I to tyle. Życzę Wam miłego weekendu, trzymajcie się ciepło. Pa!